Witam Cię bardzo serdecznie, ja się nazywam Marzena Kopta, jestem trenerem komunikacji. Pracuję z przedsiębiorcami, szefami, liderami zespołów, menedżerami projektów nad ich skuteczną, efektywną, otwartą komunikacją z zespołem. Dzięki pracy ze mną menedżerowie, szefowie, przedsiębiorcy, liderzy mają lepsze relacje ze swoimi ludźmi, współpracują, a nie tylko delegują zadania. Dzięki temu rośnie zaufanie w zespole, dzięki temu rosną wyniki, dzięki temu ludzie dobrze się czują, a jak ludzie się dobrze czują w zespole, to są bardziej wydajni, bardziej skuteczni, rozwijają się, rosną i dają z siebie więcej, 100%, 200%. Kontynuujemy temat otwartej komunikacji. Dzisiaj dalej będziemy mówić o tym, co to jest otwarta komunikacja i powiemy też o tym, czym nie jest otwarta komunikacja. Ponieważ kiedy mówię o tym, czym jest otwarta komunikacja, to ludzie piszą do mnie tak. Czy to znaczy, że ja mam teraz mówić, że ty jesteś głupi, ty jesteś kretyn, ty spierdzieliłeś tę robotę, ty nie dałeś rady, ty jesteś leniem, ty się nie angażujesz? Czy tak mam mówić? Bo to jest przecież to, co ja czuję. Bo to jest przecież to, co mi leży na wątrobie. Czy ja mam tak mówić? A może ja mam głaskać tych ludzi i w ogóle mówić, że jest cudownie i fantastycznie, bo to ich będzie motywować i oni będą rosnąć i oni będą mieć wyniki i oni się będą angażować. Okej. O czym mówimy, kiedy stosujemy komunikację otwartą? Mówimy o faktach. W komunikacji otwartej nie oceniamy. Nie robimy sobie personalnych wycieczek. Nie tykamy poczucia własnej wartości tego kogoś. Nie mówimy, ty jesteś taki, owaki, leniwy, marudny, niezaangażowany, zwaliłeś, źle to zrobiłeś, mogłeś się postarać. Mówimy o faktach, a fakty brzmią. Sprzedaż w tym miesiącu wyniosła tyle i tyle, o tyle i tyle procent mniej niż w zeszłym miesiącu. Powiedz mi, co takiego się wydarzyło. To jest komunikacja otwarta, a nie mówienie zwaliłeś, dałeś ciała, nie zrobiłeś, lipa. Ok? Komunikacja otwarta, mówimy o faktach. Dalej, komunikacja otwarta, mówimy o emocjach. Tutaj od razu pojawia się takie pytanie, czy ja mam w pracy pokazywać emocje?
Kochany, kochana, jesteś człowiekiem, a człowiek to również emocje. Więc to nie jest tak, że ty zostawiasz swoje emocje za drzwiami. Jeśli wydaje ci się, że tak robisz, to tylko ci się wydaje. Prawda jest taka, że ty przynosisz do pracy swoje emocje, tylko skrzętnie je ukrywasz, wciskając w kąt swojego brzucha albo w jakiekolwiek inne miejsce w twoim ciele i się do nich nie przyznajesz. My mamy taki mechanizm wytłumiania swoich emocji, nieprzyznawania się i zagłuszania swoich emocji. My to potrafimy. Więc jeżeli pytasz mnie, to ja mówię tak, warto, żebyś okazywał emocje i o nich mówił, ale robił to w sposób otwarty i nie raniący innych ludzi. Bardzo często jest tak, że szefowie, menedżerowie okazują emocje prawie krzycząc na ludzi, trzaskając drzwiami, robiąc awantury, strzelając focha w danym zespole. Jedna pani drugiej pani coś powiedziała, tamtej nie powiedziała, tu się pokłóciły, tu sobie czegoś nie przekazały. No to są cały czas emocje i zamiast sobie otwarcie powiedzieć, czuję wściekłość, bo ja potrzebuję, żeby to i to było zrobione na wtedy i wtedy, a tego nie mam. To jest komunikacja otwarta, to jest komunikat otwarty. Czuję irytację, czuję frustrację. Mówisz tak? Komunikujesz się tak? Czy raczej strzelasz focha, przemilczysz, zakopiesz, przełkniesz, przegryziesz, nie przyznasz się, udasz, że ciebie to nie rusza, nie obchodzi i pójdziesz dalej. I sytuacje są niewyjaśnione i nic się nie zmieniło, a tego, co miało być, nadal nie ma, bo nikt nie wie, że ty właśnie czujesz frustrację i że ciebie to wkurza. Okay? Czyli mówimy o faktach, mówimy o emocjach, mówimy o potrzebach. Bardzo często słyszę w zespołach takie delegowanie zadań, ty zrobisz to, ty zrobisz tamto, ty się zajmiesz tym. A ja stoję i patrzę, ale dlaczego ja mam to zrobić? Tak? Każdy z nas potrzebuje motywacji. Nie zawsze ludzi motywuje wypłata na konto co miesiąc. Jeśli chcemy budzić w naszych ludziach motywację wewnętrzną, to muszą się poczuć członkami stada, członkami zespołu i muszą wiedzieć, dlaczego to jest ważne dla stada, dla zespołu, dla ciebie. Czyli warto, żebyś mówił o swoich potrzebach, tak?
Ja chcę, żebyś to zrobił, bo ja potrzebuję, tak, dalej wykonywać swoją pracę i bez tego, co ty zrobisz, ja nie ruszę dalej, bo dla mnie to jest ważne, żebym ja się wyrobił na czas z moją robotą. Widzisz? Potrzeby mówią o człowieku. Potrzeby są człowiecze. Już nie jesteśmy bezduszni, tak? Już nie jesteśmy bezdusznymi wykonywaczami zadań, poleceń. Tylko aha, przychodzi człowiek do człowieka i jemu zależy na tym, żebym ja coś zrobiła. Okej, rozumiem. I tak samo w drugą stronę, jeżeli jesteś szefem, przedsiębiorcą, liderem zespołu i ktoś przychodzi do ciebie, to warto, żeby on mówił, tak, czego on potrzebuje. Słuchaj, szefie, ja potrzebuję od ciebie jaśniejszej informacji, bo ja wtedy wiem, co ja mam zrobić. Bo ja wtedy mam jasność, pewność, że to, co ja zrobię, będzie ci odpowiadać i że to się przyczyni do wspólnego celu. Okay? Mówimy o faktach, o emocjach, o potrzebach. Kolejna rzecz. Mówimy otwarcie o swoich granicach. Hello, każdy z nas je ma, a jeżeli ich nie masz, to warto, żeby się znalazł, tak? Każdy z nas ma coś, na co się nie zgadza. Każdy z nas znajduje coś takiego, czego nie chce, tak? Czego nigdy nie zrobi. To są nasze granice, tak? Które gdzieś kłócą się z naszymi wartościami czy z naszymi potrzebami. I teraz istotą komunikacji otwartej jest mówienie o swoich granicach i o tym, na co ty się nie zgadzasz i czego ty nie chcesz, wprost. I to znowuż nie może być tak, jak po prostu rodzic do dziecka i mówi, nie wolno ci tego robić, albo ty musisz się na to zgodzić, bo to jest twój obowiązek. To nie tak. Komunikacja otwarta zakłada, że przychodzi człowiek do człowieka i w tym momencie szef może powiedzieć, ja się nie zgadzam, żeby pan, pani robił to w taki i w taki sposób. Albo nie ma mojej zgody na to, żebyście wy w zespole robili tak i tak i tak, ponieważ to skutkuje tym i tym i tym. No i to jest ta łatwiejsza strona, ten łatwiejszy kierunek, bo szefowie to tak oni wiedzą, że warto mieć granice, że powinni takie rzeczy mówić. Ale jest jeszcze druga strona. Czy ty, szefie, menedżerze, przedsiębiorco, jesteś otwarty na to, żeby usłyszeć coś takiego od swojego pracownika? Czy ty jesteś otwarty na to, żeby usłyszeć, panie szefie, ja nie mam zgody na to, żebym 5 razy w tygodniu, to jest fakt, zostawała po godzinach od 15 do 18. To jest fakt.
Przyszłam porozmawiać, przyszedłem porozmawiać o tym, co możemy z tym zrobić. Bo ja tego po prostu nie chcę. Jeżeli Twój zespół nie ma odwagi, żeby przyjść i coś takiego w taki sposób Ci powiedzieć, no to zapraszam Cię do mnie, ponieważ to znaczy, że albo Twój zespół się boi Ciebie, to znaczy, że nie jesteś tak dobrym liderem, jakim mógłbyś być, albo Twój zespół ma to w tyłku, to co robi i te cele, które realizuje. I po prostu jest po to, żeby to przeczekać i jakoś dać radę i przeczekać od wypłaty do wypłaty i może znaleźć inne zajęcie, inną posadę, inną pracę. Także no, zastanów się, czy Ty masz odwagę coś takiego usłyszeć i czy dajesz jasny i czytelny sygnał, że w ten sposób ludzie mogą tak z Tobą rozmawiać. Okej, dalej. Komunikacja otwarta zakłada rozmawianie o sukcesach i o porażkach. Czyli nie zbywamy sukcesów mówiąc, no fajnie, osiągnęliśmy, super, idźmy dalej do kolejnego celu. Ludzie lubią świętować, ludzie potrzebują świętować, ludzie potrzebują docenienia, bo wtedy rośnie ich motywacja. I to świętowanie jest łatwe, jeżeli pamiętamy o nim, tak? Żeby się ucieszyć, żeby świętować, żeby siebie docenić. Natomiast dużo trudniejsze jest mówienie o porażkach i bardzo często mówimy o porażkach, krytykując innych. Że ty tego nie zrobiłeś, to zrobiłeś źle, tamto zrobiłeś źle, tego nie zrobiłeś wcale, o tamtym zapomniałeś. I efekt jest taki, że lipa, nie osiągnęliśmy tego, o czym żeśmy rozmawiali i co zamierzaliśmy. Okay? No i teraz krytyka niestety uderzy w poczucie własnej wartości. A nikt nie chce, żeby jego poczucie własnej wartości było dźgane i dziabane przez słowa. Tak? Nikt nie chce czuć się zranionym. I to jest naturalne. Natomiast otwarte mówienie o porażkach w taki prawidłowy sposób, czyli podawanie takiej informacji zwrotnej, która kogoś nie zabije, która mu nie ugnie kolan i nie zgniecie jego poczucia własnej wartości i jego motywacji i jego zaangażowania, jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ jeżeli ty potrafisz dobrze przekazać informację zwrotną, to ten człowiek będzie miał dokładnie powiedziane, gdzie warto, żeby zrobił coś inaczej, coś poprawił, ale też będzie wiedział, co zrobił dobrze. Tak? Czyli nie pomyśli sobie, ale jestem do dupy i zesrany, w ogóle tutaj się nie nadaje, tylko powie sobie, aha, okej, czyli jeszcze w tym i w tym potrzebuję się rozwijać, doskonalić, potrzebuję coś poprawić w swojej pracy. Okay?
I jeżeli tak potrafimy rozmawiać, no to nasi ludzie są zmotywowani. I w drugą stronę, jeżeli Ty potrafisz przyjąć dobrze podaną informację zwrotną, że być może jesteś cudownym, fantastycznym ogarniaczem i szefem wszechczasów i menedżerem projektu, super! Jednocześnie warto, żebyś popracował nad tym, nad tym i nad tym, bo wtedy wydarzy się to i to i to i to i to i to i to. I czy potrafisz wystać w tych emocjach, czy masz odwagę, otwartość usłyszenia tego od swojego zespołu. Komunikacja otwarta jest cudownym sposobem na budowanie relacji. Jest mówieniem wprost, jest mówieniem o wszystkim, ale w taki sposób, żeby nikogo personalnie nie atakować, żeby nie zmiażdżyć motywacji, żeby nie zabić zaangażowania, żeby nie zniszczyć poczucia własnej wartości. Odchodzimy od ocen, osądów, moralizowania, pouczania, wytykania błędów, krytykowania i mówienia do ludzi jak do małych dzieci, tak? Mówienia agresywnie, stawiania się wyżej, ponad nich. Komunikacja otwarta buduje relacje. Sprawdź, na ile mówisz otwarcie, na ile mówisz o faktach, na ile mówisz o swoich emocjach, potrzebach, na ile pokazujesz swoje granice, na ile podajesz informację zwrotną, nie krytykujesz, nie pouczasz, nie oceniasz, nie osądzasz, nie moralizujesz, nie wytykasz palcem. Okay? Jeżeli potrzebujesz wsparcia, jeżeli potrzebujesz mojej pomocy, zapraszam Cię serdecznie, wejdź na moją stronę marzenakopta.pl/konsultacja. Zapraszam Cię na wstępną rozmowę, podczas której pokażę Ci, jak możesz się komunikować lepiej ze swoim zespołem, ze swoimi ludźmi, żeby byli zaangażowani, zmotywowani, żeby mieli zaufanie między sobą i do Ciebie, żeby potrafili rozmawiać o trudnych rzeczach i trudnych emocjach. Zapraszam Cię, bo to jest absolutnie do zrobienia w 3 miesiące. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.